No nie, tym razem nie będzie już tak łatwo. Tym razem się tak wam nie dam. Dobra, jak tam koszt pościgu? 84 tysiące. 88, poprawka. Ładnie się zrobiło już teraz. Dobra, pięknie wykorzystane nitro. Ach, te manewry unikowe wszystkie. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Nie, tędy sobie nie pojedziemy.
Roger that, 3 Delta 8.
Dobra, póki co jeszcze mi...
Units, you better pursuit is up.
No, nie powiem, dużo mi to dało teraz.
Your current route's going to take you right into the town.
Ten manewr.
And there's no way we're not going to be able to maintain it for a while.
Oh shit. What? Jezu, 45 tysięcy, ciężki SUV. Wow! Baska. No niestety, przejechałem przez to, chociaż wiem, że się da to zniszczyć. No niestety. Wow! Nie no, ale kolejna epickość. Kolejna epickość w moim wykonaniu. 18 radiowozów zniszczonych, a tylko 9 ledwo drasnąłem.
You got it, you got it. You've got cover units code 3 to your position, and we see him just ahead of you.
Coś mi mówi, że znowu zaliczę wszystkie kamienie minowe. Dobra, tu blokadę sobie omińmy. Co się będę... Blokada. Przycelowanie, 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 przycelowanie! Dobra, udało się. Rozpędźmy się. Uuu. Pech.
Dispatch, roadblock barely slowed him down. I think we're going to get another one going.
No jak stracił mnie z oczu. No co za...
Units be advised, vehicle was last reported.
No, Ajajaj. Dobra, 7 blokad drogowych, 4 kolczatki. Tylko pytanie, co pierwsze zaliczę? Zapewne blokady, bo tych jest więcej. Wow!
On my mark, 1065 when you're ready.
To były ciężkie suwy? No, to powiem wam, że chyba mi się strony pomyliły, że tak powiem. To teraz pytanie, gdzie oni są?
Units be advised, suspect was last northbound on Highway 99.
Gdzież to oni się podzieli? Bo byli i się zmyli.
Containers to be set up a 10-block radius. Stand by for updates.
W taki podły sposób wręcz. O, tutaj! Ło! Okej, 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 dam radę, dam radę, dam radę!
All units attention, please. Pursuit is escalated. Condition 5, repeat condition.
O, fuck! Tak, ściana, oczywiście, bo czemu nie? Ale dobra, udało mi się opanować sytuację. Przynajmniej tyle dobrego. No niestety, jest 164 tysiące, 4 minuty, czyli jeszcze... Dobra, jestem już w połowie dystansu czasowego, że tak to powiem. Dobra, ten utrudniacz sobie daruję.
Pursuit units, check your screens for our 1073. See if you can herd him down our way.
Czyżby znowu suwy? Znowu śmigłowiec, znowu radiowozy na ogonie. Aj, chyba te suwy trochę za szybko, wam powiem.
Are there any other ground units in the area? You just knocked out the last one.
Dobra, jedziemy tędy.
27, we're a couple miles out. 27, regarding your description, I think we're off the guy 6. We are closing.
Okej. Przycelowanie, oczywiście, musi być. I niszczenie z klasą. Tylko pytanie. O, już nie mam pytań. Tym razem się wam nie dam. Raz wam się udało mnie wpuścić na kolczatkę. Drugi raz ta sztuka się nie może wam powtórzyć. Ale widzę z drugiej strony, że znowu wsparcie zaraz przybędzie. A, nie było opcji, żeby tego nie ominął. O, próba zniszczeń zaliczona, pięknie! Dobra, jeszcze teraz co pierwsze wbijemy? Blokady czy kolczatki?
Heads up, spikes in the middle lane.
Dobra. Próba kolczatek. Okej, gubimy pościg, szybko!
I'm gonna get his attention. Go on with a 1045.
Okej, przy okazji też próbę blokad drogowych zaliczymy. O! Cudnie, ponadprogramowy kamień milowy jeszcze zdobędziemy. Pięknie!
33, I need more backup.
Tak, federalny pojazd pościgowy. Kolejny milionik na konto. Wpadnie. Dobra, come on, come on, come on, come on! Dobra. Jest moje ulubione miejsce, jest mój ulubiony spot.
X-ray 9. Up.
Dobra. Wjeżdżamy tutaj.
Construction area.
Dobra, teraz cierpliwie czekamy.
Stand by, we'll advise.
I wjeżdżamy tutaj.
Units on pursuit. For your information, vehicle was last seen eastbound near the financial district.
Yes! Ludzie!
Squad to be set up around the area.
Ponadprogramowy kamień milowy.
Remaining units begin patrol within the zone.
Cudnie po prostu. Bosko! Długość za 500 tysięcy. Zniszczona radiowoz 32, 700 tysięcy. Próba zniszczeń 180. Kolczatki 180, kolejne. I próba blokad drogowych. 1 805 000. Chociaż to i tak nie chociaż to i tak nic nie ma do tego pościgu z poprzedniego odcinka.
This is 2 Echo 12. We're getting
Wow, 10 milionów punktów notowań. Czego mi jeszcze było? Brawo, Recek! Nie ukończyłeś dwóch wyścigów! Dobra, przejadę już w Murcielago, skoro już jestem. Tylko kurde, które? Dobra. Widzę, że tu maksymalne, tu... Żeby to nie trwało za długo. No 28, tu 13. 20. Dobra, niestety trzeba będzie przejechać ten wyścig drag. Dobra, udało się. Perfekt, perfekt, perfekt. No, tu była... Aj! Aj, za wcześnie. Tak, tutaj warto korzystać ze slow-mo wbrew pozorom. Jak na przykład w takich sytuacjach. Niech się ten koleś z przodu rozwali, niech się ten koleś z przodu rozwali. Ten obok mnie. Aj! Jeszcze raz. Aj, trochę za późno. No! Jaki dziad!
Dobra. Nie, bieg chciałem, a nie slow-mo, kurde. Dobra, udało się, pięknie. Uuu, kolega miał pecha. Zredukujmy sobie. Wow! Fuck! No i meta już była, no! Ostatni kurna raz. I w ogóle <laughs> przepraszam, że użyłem takiego nieco ostrzejszego słowa. U, pięknie przejechałem pod tym tirem. Dobra, perfect shift. I ciśniemy do przodu. Okej, uda się, uda się. Yes! Udało się. Nie, nie chcę powtarzać. No, była minimalna przewaga rywali. Ale szybko. Weźmy sobie ten wyścig. Come on. Kurde, Recek, ty inteligencie po prostu, no. 15 koła ci przeszło koło nosa. Chociaż z drugiej strony tak jeszcze nie będziesz miał czego kupować. Bo masz oba swoje wymarzone auta. Miałeś dostatecznie dużo kasy. Ale okej. Ja tam już nie będę narzekał, będę brał praktycznie co popadnie. Oh shit. O, drugie Murcielago w ogóle. Tylko takie trochę bardziej stokowe chyba. Tylko teraz pytanie, co weźmiemy do wyścigu z Bullem? Cóż, to będą trzy wyścigi, więc poziom raczej nie powinien poszukiwania u Murcielago zbytnio spaść. Nie powinno być jakiejś wielkiej zmiany. No ale kurde, żeby tych dwóch wyścigów nie zaliczyć, no. Żeby nie zaliczyć tego zrobić, żeby tego nie zrobić wcześniej, no. No brawa dla mnie po prostu, no. Teraz się będę musiał tłuc trzy okrążenia. Jak jakiś, nie wiem kto. Właściwie wiem, ale nie powiem.
No ale dobra, sytuacja póki co wygląda następująco. Jestem na pierwszym miejscu tego wyścigu. To dopiero pierwsze okrążenie. Tu mnie zaraz ktoś by chciał wyprzedzić. No niestety, Murcielago coś za bardzo nie jest skłonny do zakrętów. Ale mimo to mu wybaczam, bo to Lamborghini w końcu. O! Dobra, szykuje nam się bodajże 6-minutowy wyścig. Chyba że nagle przyspieszę. Uuu! Czyżby cywil skasował ten no utrudniacz pościgu? No to skoro nawet takie kartonowe obiekty, że tak to ujmę, potrafią, no to czemu by nie auto cywilne? Dobra, stay focused. Dobra, ciśniemy. A temu jednemu kolesiowi na minimapce, co się tak kręci w ogóle, to co się stało? Padaczki dostał? Czy co? A, dobra, nie chcę mi się już bawić w wykręcanie i tego typu. Tego gościa co tak obraca, no? Ja go już tutaj dubluję po prostu. Murcielago jeszcze, no! Taki wstyd! Jezu, taki wstyd, tyle przegrać. Ale dobra, nie przejmujmy się już nim. Jeśli to Murcielago mi siedzi na ogonie obecnie, no to nie ma się co przejmować. Mogę mu pozwolić dać się wyprzedzić. Kurde. No nie no, ale swoją drogą to się nie spodziewałem, że w tej serii będę w ogóle dublował rywali. Ja pierdzielę. Dobra, ostatnie okrążenie. Nie ma bata po prostu. Musimy to wygrać. A jak teraz coś po prostu tu odwalę, to sobie nie wybaczę chyba tego. Nie, naprawdę, ja tego nie wybaczę. Kurde, w sumie co ja mogę jeszcze powiedzieć ogólnie? Bo się już praktycznie na początku wygadałem.
No nie no, mam takie etapy. Najpierw gadam jak oszalały, potem się nieco uspokajam, aż w końcu przychodzi do takiej nudy, że tak kilkanaście sekund jest cisza i w ogóle. No nie no, ale swoją drogą no... Nie no, powiem, że nieźle się bawię przy tej grze, praktycznie cały czas się bawiłem. Swoją drogą, kurde, ile my już przeszliśmy przez to! Pokonaliśmy już 13 rywali, zaraz 14 wpadnie na konto. I w końcu przyjdzie kolej na Razora. Tak, w końcu osiągniemy nasz cel. Wejdziemy z nim w bezpośredni kontakt. To, do czego tak długo dążyliśmy, w końcu się stanie faktem. Chyba że coś nagle odwalę pod koniec trasy i mnie obróci tak 2 razy 360 zrobię i tak mnie to spowolni, że... O, nie, nie, nie. To nie miało być przeboje dnia! Udało się. Wyścig zaliczony.
All right, this is it. Number 2 on the blacklist is up for grabs. Toru's waiting for your call. Chump's driving a McLaren. Need to say more? Smoke 'em out fast.
Powiedz mi coś, czego nie wiem. Ale dobra. Dajmy chwilę Murcielago odpocząć. Bo się już autko zasłużyło. No, Carrera GT już jej poziom spadł do trzeciego. No i cóż. Rzucamy wyzwanie Bullowi. Mamy 3 wyścigi, tor i 2 sprinty. Jezus Maria, znowu tor. Strasznie dużo tych torów dzisiaj. Kurde, jaki mrok. No, pasuje mi to nawet.